Witam widzowie, z tej strony M C sześć i w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie taką paczuszkę. I jaki to jest? Tutaj Martinez, Marcelo, Ajax i Manchester City. No, zobaczmy, jakie to są. Klub sześćdziesiąt sześć, o, Gold. Okej, to otwieramy. Trochę trudno mi otworzyć. I dzisiaj sobie dla odmiany otworzymy sobie tak. Tutaj leci to. Tutaj leci to. No i co jest jako pierwsze? I o, fajne, nie miałem. Co, jak, co się kryje pod tą kartą? Kapitan. Nie wiem, czy miałem. A co się kryje pod tą kartą? Kapitan P S G. Dobrze, że się wymieniłem. Tu, tu, tu się kryje Van Dijk. Fajna karta, po, powtórka. Tutaj Haaland. No, Haaland wreszcie. A tutaj Marcelia. I tutaj z tego trafu się bardzo cieszę, bo jest kapitan P S G, kapitan tego klubu, Marsylia i Haaland, Manchester City i Van Dijk. Pa!